Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy mam nawiązać kontakt? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, czwórka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Trójka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada, paź buław. Dołożę kartę. Ósemka buław. Na spodzie talii jest wieża. I to może być tło czytania. Runął system. Runęły przekonania, poglądy. Sedno, czwórka mieczy. Spaliśmy albo śpimy. Również kontrolowaliśmy rozum i mieliśmy chłodne myślenie. Słuchaliśmy swojego rozumu, a nie posłuchaliśmy intuicji. Nie byliśmy spontaniczni. Pojawił się smutek duszy czy choroba ciała. Mogliśmy się wycofać, mieć niechęć do kontaktu. Zamknęliśmy się na związek. Warto jest znaleźć dla siebie trochę czasu na odpoczynek. Zebrać energię, oderwać się od trosk, dać sobie luzu. Co wychodzi naprzeciw? Trójka mieczy. Człowiek boi się negatywnej odpowiedzi. Boi się zranienia, krytyki. Boi się czegoś utracić. Powróciły bolesne wspomnienia. Mowa jest również o wybaczeniu. Wybacz sobie i stronie przeciwnej. Wynik, odpowiedź, rada, paź buław i ósemka buław. Patrząc na rozkład, to mówię zdecydowanie tak. Nawiąż kontakt. Potrzebujesz coś opłakać, przerobić stratę, aby móc zamknąć temat raz na zawsze i ruszyć do przodu. Będzie duża pomoc. Należy działać zdecydowanie, szybko i bez ceregieli. Również nie ma sensu wkładać swojej energii w działania, które nas sporo kosztują, a, rzeczy, a w rzeczywistości doprowadzi jedynie do utopii. Wyznacz sobie cel i podejmij działanie.
I tego Ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.